I dlatego my przenosimy się do stanu właściwego istnienia, bo ci, którzy szukają grzechów i spowiadają się bardzo głęboko w, z, w spowiedziach generalnych, chcą z całej siły znaleźć grzechy w Chrystusie. Bo tak, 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 mówię to świadomie, całkowicie świadomie. Dlatego, że y, z całej siły y, chcą y, znaleźć grzechy w duszy, w duszy, tej duszy, którą odkupił Chrystus. A to są grzechy ich ciała, a jednocześnie grzechy podziemne z pierwszego świata. I dlatego ukrywa się w ogóle istnienie pierwszego świata, aby grzech, który tam istnieje, był tylko grzechem duszy, którą wyzwolił Chrystus. I żeby człowiek podejmował decyzję taką z powodu niewiedzy. Ja tu chcę przedstawić tą sytuację, że są ludzie, którzy mogą posłuchać naszego spotkania, ale i tak pójdą swoją drogą, dlatego że mają lepszą. Nie poddają się temu praniu mózgu, że Chrystus Pan jest wszystkim, że On jest ich życiem prawdziwym. Ale lepiej, żeby uświadomili sobie, że są czymś, czymś więcej niż workiem na kości i mięśnie. Że są istotą żywą i prawdziwą. Że natura ich sięga samych szczytów nieba.